Okej, cześć, tu Glucik12 i widzimy się znowu w Minecraftach w kolejnej minigrze i dzisiaj jest to Splegg. O, właśnie, zaczynamy, jak widać, arena do Splega to jest, o ile się nie mylę, tam tri coś tam. Zeskoczę sobie od razu tu, będę spychał ludzi z góry. I od razu ładuję jajkami. Od razu załadować tutaj wszędzie. O, tego zrzucić, tego zrzucić. Tokeny, tokeny. Okej, ale o co chodzi w Splegu? W ogóle latam z łopatą, coś tutaj pyka, strzelaj w ogóle. Otóż Splegg to jest... No ten, jak to powiedzieć? Spleef tak jakby, czyli gra, w której naszym celem jest zrzucanie przeciwników do kopiąc pod nimi dziury za pomocą jajek. Tutaj gramy na takiej planszy zrobionej w głównej mierze z utwardzonej gliny. O, ej, przeskoczyłem. W głównej mierze plansza jest zrobiona z utwardzonej gliny i cała rozgrywka polega na tym, że próbujemy tak jakby podkopać jajkami naszych przeciwników, żeby spadli do voida, czyli do próżni. Tak jak w zwykłym splifie. Chociaż w zwykłym splifie czasami jest lawa na dole, no coś. No, widzicie, przecież ja sobie latam, strzelam, tutaj trochę osób jest. A masz, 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 masz. Okej. Tego teraz. Yo mama. Yo mama jokes. Łoż! Ty! Prawie spadłem. Tak pode mną podkopali. Ach, ty dziady. Ciekawe, czy za wygraną jest jakoś więcej tokenów, bo w gruncie rzeczy chodzi o tokeny. Tokeny ze wszystkich tak jakby tych minigierek, które są, czyli Hide and Seek, One in the Chamber, Splegg i... Jaka była ostatnia? Jaka była ostatnia minigra? Ej, zapomniałem. A, Paintball i wszystkie... Hops! Wszystkie tak jakby z nich razem tokeny się liczą... Ej. Wszystkie tokeny się liczą tak jakby razem i można za to kupować różne rzeczy do innych minigier, tak jak w Hide and Seek właśnie jest, że można wybrać, jakim bloczkiem chce się być. O cholera. Zostały trzy osoby. O, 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 o nie, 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 what the fuck, what the fuck, what the fuck, nie! Okej. Ja chcę kolejną arenę. Okej, są jakieś wolne, są jakieś wolne. Tutaj jedna się ładuje, to szybko trzeba klikać. O, wykikowało mnie, dobra, nie, nie będę ciął materiału, co to ja jestem, żeby ciąć materiał. No, chcę na tą arenę, chcę na to. Ajajaj, znowu mnie wykikowało, znowu pełna arena. Więc jak to się szybko zapełnia wszystko.
Ajajaj, znowu pełna. Tutaj jest wolna. A i trzeba szybko strasznie ładować tym guzikiem. Bo tu tak jakby ja tego nie widzę, ale tu jest 9000 osób na serwerze, więc to rozwala umysł po prostu. Więcej niż u Hypixela. <laughs> U Hypixela jest 6000. Tak normalnie. Ale w ogóle patrzcie, mam mody już, mam Optifine'a, mam Ray Minimapsa, mam Too Many Items, czyli wszystkie mody, które zawsze miałem. Ha, miałem zawsze Too Many Items, ale tylko do mapek, bo do mapek używam spawnerów, a spawnery są w Too Many Items. Ale dziękuję to użytkownikowi z Craftandii, on, o ile się nie mylę, w grze się nazywa Chocorufle, a na stronie serwera się nazywa na D jakoś. No nie wiem, ma Dunkua w tym, Dukua, no Dynku, Dynku ma go w awatarze i właśnie on jest ten. Zrobił mi, znaczy pomógł mi w tych modach i bardzo mu za to dziękuję. O, Dolgert, Dolgert się nazywa na forum, tak, Dolgert. Dobra, i ciśniemy dalej. Czekamy. Co tu? Krowy jakieś. Okej, pół minuty. I zaraz będzie... Zaraz, ja tu mam dead pointa? What the fuck? Gdzie tu mam dead pointa? Tu i w dół. Jak ja tu mogę mieć dead pointa? Przecież ja nie umarłem tutaj, lol. Lol, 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 lol. Lol, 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 lol. 4, 3, 2, 1. Dups. Zaczynamy grę. Jaka to jest arena? A nie pamiętam, jak to się nazywa. Pff, ale o, tutaj jest epicko, tutaj się epicko wysadza. Yo, mama jokes! Ła, Parkour master! Ła, ła, parkour master! O, ty szmato. Oj, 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 prawie spadłem. A masz, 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 masz. Misz masz. Tędy. A masz! Nie, nie chcę spadać. Jeszcze nie. Nie teraz. Chcę jeszcze trochę pograć. A, frajer. Najlepsza jest technika taka, żeby w ogóle biegać tak O, spadłem. Biegać i cały czas pod siebie ładować tymi jajkami. Okej, zrzucony. A, zrobiłem tokena. Pyk, kolejny zrzucony. I kolejny tokenik. O nie, jest jeszcze 11 osób, cała masa.
No nie! Au. Zostałem wyeliminowany. Okej. Jeszcze wezmę z dwie arenki sobie przejdę. W następnym odcinku chyba będzie znowu, albo znowu będzie Hide and Seek jako kolejna minigra, albo będzie ten Paintball, bo One in the Chamber nie za bardzo lubię i nie mam zamiaru w to grać. Tak. Albo coś innego sobie znajdę. Ajajaj, znowu pełne. No patrzcie, ktoś szybko ładuje wszystko. Naprawdę, wy tego nie widzicie, ale tu jest kilkaset osób w tym lobby naraz i wszyscy próbują się włączyć w jedną grę. Ha, od razu obok. A, klik, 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 klikać szybciej. A, kurde, już pełne. No patrzcie, zanim ja kliknę tak, to już musi zdążyć kliknąć 20 osób. No to jest chore. Kurde, tak to jest, jak serwerowi zrobi reklamę 20 znanych youtuberów. Po prostu. Te powalę umysły. Okej, czekamy na arenę. 45 sekund jeszcze. Hopsi, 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 hopsi. Hopsi, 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 hopsi. Co, jaki Sky? Gdzie tu widzicie Sky'a normalnie? Ja tu nie widzę Sky'a. Okej, klawisze trwałe. Fake Sky. Ja tu nie widzę Sky'a, no gdzie on jest? Ja nie mogę. Gdzie oni tu wszyscy Sky'a widzą? O. Zniszczę cię, szmato! Aj, lag, lag, lag. Odbezpieczyć broń! Jebut, jebut! Wszystko rozpiżyć. Ojojoj. Łajajajajajajaj. No kurde! Dobra, mówiłem, że to ostatnia arena to była ostatnia arena, niestety. Nie za długo sobie pograłem, ale coś na zawsze. Gdzie oni tu niby widzą Sky'a, co? Ja tu nigdzie nie widzę Sky'a. Co, do mnie nawalasz? A jak postanę, to co będzie we mnie? Nie.
Nie ma Sky'a przecież, co za dupa, oszukali mnie, dobra. Więc to by było na tyle z tego odcinka. W ogóle patrzcie, mam nowy skin. <laughs> Znowu nowy skin, ale ten znowu nowy jest na event na Craftlandii, bo będzie zdjęcie tych wszystkich osób z serwera, które będą akurat online. No właśnie, będzie zdjęcie wszystkich osób, które będą online akurat. O, 220 tokenów. No, wszystkie osoby, które będą online na Craftlandii, będą miały robione, będzie grupowe zdjęcie, tak jakby, i właśnie obowiązują stroje wieczorowe. Nie, znaczy nie obowiązują, ale kultura musi być. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Nie wiem, co tutaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i cześć.